Dobra, więc teraz jeszcze pogram w FIFA. Miejmy nadzieję, że bot mnie nie rozwali. Bo w FIFA to ja najlepszy nie jestem. Już naprawdę chyba lepiej gram w Fortnite'a niż w FIFA. Właśnie tego się akurat spodziewałem. Aha, spalony, fajnie. Gdy chciałem, gdy chciałem lecieć na bramkę, to akurat już spalony. Kurde, boty potrafią tak strzelać. No e, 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 to... E, no, dobry piesek. Nie jednak zły kundel. Na szczęście nie, bo tak to bym się załamał. No! Już myślałem, kto to strzelił nim. Kto to strzelił? Torres. Rożny, chyba. No rożny. Jeszcze jedno rożne. O! Aha, jednak strzeliłem dosłownie w bota. Ej, panie, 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 panie!
Nie no, ten bot chce mnie rozwalić tymi różnymi. M- może m- lepiej by było karnymi, no ale... Na szczęście karnych nie ma. Co? Dobra, w końcu podaję. No e, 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 e. Ta, tak już nie będzie, tak już nie będzie. D, da, daj to, daj to, daj to. Fajnie. Poda. Odebrałem, ale na out. Nie, nie, nie. Nie. Dobrze. W słupek dosłownie to trafiło. No ej! Nie wierzę, że kiedyś... Nie, nie wierzyłem w to, że kiedyś przegram z botem. Oho. Kolejne rożnie dla bota. Tak być nie będzie. Nie, tak być nie może. Nie. Nie. Koniec. Koniec. Nie ma tak, że Barcelona niedługo albo zremisuje, albo przegra z Atletico. Dobra, raz przegrała, ale no dobra, Atletico to akurat bardzo dobry klub. Kiedyś przegraliśmy. Nie. Nope. No, Rafinha. Czy ja naprawdę to zrobiłem? Zamiast biec na bramkę, zamiast biec na bramkę, to ja się wywróciłem, bo chciałem wydryblować, ale mi się to nie udało. Nie, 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 to... Cicho. Nie, to nie. Co on robi? Nie, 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 nie. Nie, nie, nie. Jak ja, jak ja przegram z botem, to już naprawdę zwariuję. Tak być nie może. I chyba niestety tak będzie.
Dobra, zremisujemy. Chyba. No, zremisowałem. Ale prawdopodobnie znowu będzie walnięty gol. Co oni robią? Oh no. Nie. Nie! Nie! No, dobra. O. Czy, czy ja dałem piłkę botowi za, dosłownie za darmo? Chyba tak. I chyba właśnie bot zyskał piłkę. I planuje mi strzelić gola. No, już myślałem. Ale ładna przewrotka była. Nie! Ja tego nie zrobiłem!
Dobra, jeśli chodzi o to, to chyba skład będę musiał podmienić. No. Tak ten Lopez mi się nie widzi wśród tylu osiemdziesiątek, a nawet dziewięćdziesiątek. Chyba czas go podmienić. Nie wiem na kogo w sumie. Nie wiem, na Gidogdana. Albo nie, na Martineza. Pra, pra, no, no, nie, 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 nie. Nie, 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 nie. To mi się chyba śni. To jest chyba, to jest chyba po prostu, to jest chyba po prostu koszmarny sen. Nie, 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 nie. Z botem ja nie przegram. Nie! Z botem ja nie przegram. Chyba przegram. Z botem. Nie, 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 nie. Czy ja właśnie tak to bym wybiegł na kontrę, ale się niestety nie udało to. Ten bot to jest chyba za mądry. I dosłownie ja uwalnąłem w słupek. No.
No teraz raczej będzie gol. Nie, mnie tu nie było, naprawdę. Nie, mnie tu nie było.